Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku z gry F E A R dwa Project Origin. Wracamy do Feara po dosyć długiej przerwie, prawie miesięcznej przerwie. No i mam nadzieję, że e, nie zapomniałem, co jak tutaj się robi. Jeżeli chodzi o fabułę, no to mniej więcej jakoś się orientuję, bo przypominałem sobie troszeczkę. E, Okej, e, co musimy teraz zrobić, tak naprawdę? Mm, zlokalizuj biuro medyczne, znajdź wężową pięść. O właśnie, mamy znaleźć wężową pięść. Wow, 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 wow. Boom! Okej, gdzie było zwolnione tempo? Tu. Ej, nikogo tu nie widzę. What the hell? Bu, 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 bu. Aha, teraz cię widzę. A. Tak, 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 tak. Super. To ja? To chyba ja. Okej. Okay. Ach, Jezus Maria. Fizyka w tej grze normalnie mnie kiedyś dobije. Wszystko, co się ruszy, to wydaje dźwięk praktycznie. Uh. What is this? Informacje, bla bla bla. Ja, um, ty coś masz dla mnie? E. Co, co tu się działo? Co tu się działo? Nope, nie chcę niczego zmieniać.
Holding position. He won't get past me. Do you see him?
No.
He's close. There.
Ba, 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 ba.
Grenade out.
Granaten! Oh shit. On też rzucił granat.
I need to fall back.
Tak, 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 tak. Oh shit!
I need covering fire.
Wow, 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 wow. Okej, tego zabiłem, tak. Okej. Fuck, mam tylko pięć nabojów? Oh no! Boom! Pagał! Shit. What the fucking sake? Ahaha! Oj, oj, oj.
Television series is for any attempts for external use will result in penalties.
Przybiłem go do ściany. What is this? Ah. Teraz to by mi się przydały e, e, uleczenie i kamizelka.
thirty-two educational Armcam Technology Corporation.
Bo nieźle oberwałem. O, mówisz masz. I jeszcze bum. Użyjemy apteczuni. Pięknie. Tylko czemu nie ma amunicji do mojego karabinu? O, coś tutaj znalazłem jednak.
What the hell? Zamknij się! God damn. Karteczka? Pięknie. Boom. Aha! Jest biuro medyczne. Um, e... Uruchom Bluebird X E. Boom. What the fuck? Wow! No, no, no. Tego się nie spodziewałem. Tajna winda! Strażnik Keegan nie był w stanie dalej wykonywać swoich obowiązków, więc porucznik Stokes odeskortowała go do transportera i wysłała ci, i wysłała cię z misją namierzenia wężowej pięści. Po ciężkich walkach z siłami repliki i Armacham udało ci się dotrzeć do biura medycznego, które okazało się tajną windą. Masz zamiar sprawdzić, dokąd prowadzi. Tak. Mam zamiar sprawdzić, dokąd prowadzi. Wow. Wee. Jakieś tajne laboratorium, czy co? What the fuck?
I'm not going to argue with you about this. Give me the correction offset.
The offsets are useless. This isn't going to work.
It has to. Don't you understand what's at stake? Maybe you should go take a look outside.
You won't be able to contain her. Her power's already intensifying. It's only going to get worse.
We have to risk it. There's no other choice.
There is another choice. That's what I've been trying to tell you. We can destroy her.
Enough! Give me the fucking offset!
Okay, okay. Shit. Take them.
You'll thank me when this is over.
You'll be dead by then.
Have a little faith, Terry.
I do have faith that you'll be dead by then.
Czy to jest wężowa pięść?
This is Snake Fist. You've got to hurry. Those Armacham guys are almost here. Genevieve locked the place down to stall them, but they're welding through doors. I'm shut out of the system, so I can't help you. Look for a security terminal to override the lockdown.
Oh.
The password is, uh, Snake Fist.
Aha. <laughs> Okej. Okay. Czy to jest to? Boom!
Lockdown cancelled. Holy shit. That must be you that just overrode the processing area terminal. Fucking A, the cavalry is here.
Oh shit. Widzę, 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 widzę. Holy fuck. Spokojnie, damy sobie radę. Tylko spokojnie. Siu!
Get down! My position, now! Will do. Threat spotted.
Piu, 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 piu.
Give me an update. I'm good.
Gdzie on jest? O, oh.
O, fucking shit. A, jeszcze jest jeden, widzę go. Pał, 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 pał. Yeah! Nie mam już amunicji do cholery, fuck. Dostał! Chyba oberwał. Aha! O, jest! Dziękuję. A, jeszcze ty! A, masz! Bum! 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 Oh, for fuck, co tu się dzieje? Aha! A! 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 Come on! Oh, what the fuck? Ktoś tu rzucił granat! Gdzieś tu była kamizelka. Jest. Bum. Dziękuję. Czy to wszyscy? Chyba tak. Nie! To jeszcze nie koniec. Kabum! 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 No teraz to muszą być wszyscy. Kolejne informacje, bla bla bla. O, amunicja do szturmowego, pięknie. W samą porę. Do cholery. Wy coś jeszcze macie? O! To całkiem sporo. Ty też? Nope. No ale dobra. Eee, co teraz? Mam iść tędy? O. Piu. O! <laughs> Jeden strzał! Damn! Czujesz się <clears throat> przybity? I to dosłownie. Tu nic nie ma. Tutaj się zapewne wrócę. Tak jest. Okej. Zatem idziemy tędy. What the fuck? Jest tutaj coś za cicho. Come on! Chyba się udało.
What? Czemu? Zamykają wszystkie sektory. Niczego nie ma, okej. What the fucking sake? Weź mnie nie strasz, gościu. A masz! Ugh. God damn it. Porąbało cię. Nawet nie wiem, czy dobrze idę. Kolejne informacje, bla bla bla. Właśnie ciekawe, co się stało z Fetelem, którego zabiłem w pierwszej części. To są tylko granaty, ale coś tutaj... The fuck? Jak mam to... Jak mam to podnieść? Chyba na górze. Czy tą kontrolką? Nope. Fuck. Tam jest dodatek do, do, do yy, spowolnienia czasu. Ja bym chciał to... Ja bym chciał to zdobyć. Czy ja w ogóle dobrze idę? Bo już się pogubiłem, naprawdę. Okej, chyba mogę tędy przejść. Okej, czysto. What the fuck? Uuu! Coś widziałem na górze. Uuu. Okej, spokojnie. Ech. Okej. Włącz. Klik, klik. Cały sektor włączony. Pięknie! Co to jest? Eee. O, o, o! Teraz mogę w końcu dostać się do tego. A, jest! <laughs> Ha! Pięknie. Okej, ee, to gdzie teraz? Ktoś mi powie. Tędy? Nie. Um, a tu co jest? Co, co, co to jest tu?
Informacje. Tu jest tylko życie, nic więcej. Hmm. Okej, no to mamy problem, bo nie wiem, gdzie mam iść. Eee, spokojnie. Włączyłem obejście, więc... Może tędy? Nie, tutaj nie. Ale to może tędy. O! O! Tak! Tak!
I forgot to mention, be careful in the holding area. Genevieve opened the cells to buy herself time. The specimens are extremely dangerous.
Co to nie powiesz? Ale uzdolnione e, e, artystycznie, bo tutaj z krwi naprawdę zdołały zrobić niezłe szlaczki. No dobra, będę uważał. Hello? Boom. Nic, okej. Okay. Kamizelka, o jest. No dawaj. Huh?
Get the fucking door open now!
Hello. Hej!
Just what I need! Somebody kill this son of a bitch!
No chodźcie, chodźcie.
Bury him! This is taking too goddamn long! Hurry it up!
He. Bum! Uhuhu! Jarajcie się! Boing! Boing! Bang! Come on! Come on! Oła. Nie, nie, to zachowam sobie na coś większego. Ta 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 ta. Dziękuję bardzo. Nikogo więcej nie widzę. Okej. Boom! Ha ha ha! Okej. What the fuck? A! Boom! Jaraj się. Ta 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 come on, come on! Oh shit. I Bum, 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 bum. Chodźcie, chodźcie, starczy dla wszystkich. Oh yes. Oh yeah. A! A! Come on, wyjdź. Z ukrycia! Ohohoho! Bam! Puu! Puu! <laughs> Pum! Pięknie! Cóż za celność! Czy to już wszyscy?
Why is that fucking soldier still fucking alive? Just fucking shoot him already!
To nie jest takie proste, mój kolego. Mnie się nie da zabić tak łatwo. Gdzie on jest? O, będzie tutaj. Uhuhu! Na pół? Rozwaliłem go na pół! O! Ta snajperka jest potężna! Rozwala ich na pół! What the fuck? No! What? Wow! Okej? Nie mam więcej pytań. God damn it. O mój Boże! O! Cóż za broń!
You sure did kill a lot of my guys. I'm impressed. I've never seen anything like that. You're a goddamn killing machine.
No i?
How's that door coming?
Might as well be using a lighter, sir. This thing won't cut for shit.
Looks like we got ourselves a little stalemate here.
No i? Czy ja mam im pomóc?
Colonel, I'm running out of acetylene.
Son, you get us through that door if you have to chew a hole in it.
Uh, yes, sir.
Decontamination sequence in progress. Please stand by.
You must be hurting for some hurt.
What?
I'm looking forward to this.
Sequence complete.
Come on in. I got a little something for you.
Decontamination accessible.
E?
Go ahead and open the door. I'll give you a buckshot enema. I've been eating.
Wow, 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 wow. Control, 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 control. Come on. Ouch. No, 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 no. Control, control. Come on. Naciskam. O, prosto w jajko. Come on. Control, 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 control. Ah! Come on. Control, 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 control. Bum! Ah! <laughs> Dziękuję, do widzenia. To by było na tyle. A gdzie jest gościu, który otwierał drzwi? Hmm? Gdzie on uciekł? What the fuck, co to było? Hello? Uh!
Containment has been compromised.
Uh! Goń się. Huh? Huh? Holy shit, what the fuck? E, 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 e. No, ja się boję. <laughs> Halo? Uh! Giń po krako. A! Wow! Okej, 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 okej. Oh shit! Tu, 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 tu. La, a! Zostaw! Steak. Tam, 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 tam. Go, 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 go. Zamknij to wszystko.
Lockdown cancelled.
Hej!
Uuu. Uuu. Okej, ja sobie pójdę, kolego. Tylko jest mały problem, tu drzwi są zamknięte. Uuu. Come on! Co? Gdzie, jak? A! What the fuck? Control, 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 control! Boom! Jaraj się! Fuck's sake! Ugh. Czy mam zejść tutaj? A, a, a. Uuu! Uuu! Zostawcie mnie w spokoju! Boże święty, co to było? Dzień dobry. Jakąś kamizelkę. O, mówisz masz, Max! Mówisz masz. Amo. Yes. Uff. Okej. Sądzę, że to będzie chyba dobry moment, żeby zakończyć tutaj ten odcinek. Zakończę go w zbrojowni. To będzie chyba najbezpieczniejsze miejsce, jakie mogę tutaj znaleźć. Także dzięki za dzisiaj. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej mnie oglądać. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!
No, i zauważyłem przynajmniej, kurwa.
Gdzie? Gdzie dokładnie poszli?
Tam y, przechodzili z, y, z lewej na prawą.
Na prawo, czyli od nas odchodzili.
No. Czy nie, w prawo, tam. O, tu jest koleś.
O fuck! Zabił mnie! God damn it!
Kurwa, mnie też zajebali.
Aaaa!
Jebali.
<laughs> Fucking shit. <laughs>